Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj e, całkiem udany, w sensie udany, udana premiera w tym sensie, że udało mi się wyjść rano, kupić zdrapeczki, nie tak jak tydzień temu, wszystko w locie, nieprzygotowane. Udało mi się wyjść po zdrapeczki, zakupiłam pięć sztuk, numery wybrałam sobie sama, nie przykładając raczej większej wagi, po prostu wylosowałam pięć zdrapeczek, tak, pięć. Zainwestowałam w dzisiejszą, kochani, premierę pięćdziesiąt złotych, mam pięć sztuk, zdrapeczka pięćset tysięcy złotych w banku, o ile mi wiadomo, jest to wznowa. No, taki ze mnie niestety znawca, musicie wybaczyć. No i na czym rzecz polega? Szukamy wygrywających liczb, wtedy wygrywamy przypisaną kwotę y, lub szukamy takich, myślę, sztabek złota, również wygrywamy przypisaną kwotę lub znajdujemy, powiedzmy, no nie wiem, że to jest bank, wtedy wygrywamy dwukrotność kwoty. Stopni wygranych, kochani, mamy dziewięć. Wygrana dziewiątego stopnia, no to jest to zwrocik dziesięć złotych, no i wygrana pierwszego stopnia pięćset tysięcy złotych. Także będziemy brali się do drapania. Trzymajcie za mnie kciuki. Lada dzień, lada moment, jak mi się oczywiście uda, będzie, słuchajcie, konkurs, konkurs na Tipply. Na razie na Tipply, na wpłaty. Mam już zakupione e, nagrody. Nagrody będą i normalne, i świąteczne, również będą zdrapki. A normalne rozdanie pojawi się e, dla wszystkich, nie na wpłaty, między Mikołajkami a świętami. Tak, e, żebym powiedzmy właśnie wylosowała kogoś, kto dostanie nagrodę na święta, przed świętami. No, a teraz konkursik, który wpadnie na Tipply, o ile uda mi się go ogarnąć i wstawić, to będę chciała mm, rozwiązanie zrobić przed Mikołajkami, aby właśnie nagroda była prezentem mikołajkowym. Ale czy mi się to uda, to zobaczymy. To tyle. Tak jak mówiłam, trzymajcie kciuki, łapeczki w górę, w górze, Boże, mile widziane, subskrypcje też, jeżeli macie taką ochotę, jeżeli nie, to nie.
Płakać nikt nie będzie. <laughs> A teraz bierzemy się do drapania. Ja, kochani, trzymam za Was wszystkich kciuki jak zawsze, czy to macie kanał, czy drapiecie poza. Chwalcie się w komentarzach, co udało Wam się wydrapać. Szukamy takich liczb jak cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści, dwadzieścia sześć i dwadzieścia trzy. Fajnie by było, jakby coś wpadło, nie było całkowitego zera. A mamy czternaście, dwadzieścia cztery oboczek, osiemnaście, dwadzieścia pięć również obok, jedyneczka, szesnaście, dwadzieścia dwa też obok, piątka również, trzydzieści, trzydzieści osiem, ósemeczka, dwadzieścia siedem same oboki, dziewiątka, trzydzieści dziewięć, jedenaście, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, trzydzieści jeden, szóstka i trzydzieści trzy. No niestety zdrapka jest pusta. Sprawdźmy sobie, gdzie te kontrolne. Mamy tutaj J G. No niestety pierwszy pustak. Był to numer dwadzieścia jeden. Teraz weźmiemy sobie zdrapkę o numerze siedemnaście. I nasze wygrywające liczby to sześć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden i pięć. A mamy trójkę, trzydzieści sześć obok, trzydzieści osiem również, czwórka też oboczek standardowo, trzydzieści dziewięć, siódemeczka też obok, tragedia, trzydzieści pięć, dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa też obok, jedenaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, szesnastka, czterdzieści, trzynaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy obok i piętnastka, czyli kolejny pustak. Kontrolne R D. No nie zapowiada się ciekawie. Czy będziemy pięćdziesiąt złotych na minusie? Masakra. Mam nadzieję, że nie. Że coś się uda odzyskać. Kolejna zdrapeczka z numerem dwa i wygrywające liczby to dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, czternaście, trzydzieści pięć i dwadzieścia osiem. A mamy czwóreczkę, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, ósemeczka, czterdzieści, trzydzieści cztery. Obok oczywiście siódemeczka, trzydzieści jeden, dwadzieścia pięć. O, jest wygrana, zera nie będzie, szał ciał. <laughs> dwadzieścia cztery oboczek, trzydzieści dziewięć obok, dwanaście, dwadzieścia sześć też z boku, szesnaście, trzydzieści siedem również obok, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem też z boku, trzynastka również i dwadzieścia dziewięć też. A po dwadzieścia pięć, no dziesięć złotych. Zwrocik szału nie ma, dupy nie urywa. Kontrolne D D D, ok, czyli zadyszkę to jest D D D, ok. Przedostatnia zdrapeczka z numerem dziewiętnastym i mamy takie liczby jak trzydzieści dwa, szesnaście, piętnaście, trzynaście i jedenaście. I szukamy, a mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnastka, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, czterdzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, dziewiątka, siedemnastka obok, trzydzieści osiem, jedenaście jest wygrana, szok, szósteczka, czternastka obok, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, dwójeczka, jedynka i osiemnaście, a pod jedenastką również dycha. No szału nie ma, naprawdę, powiem Wam, tragedia. Mogło być lepiej. D D D. Ale dobra, no nie narzekajmy. <laughs> I ostatnia zdrapeczka z numerem dwadzieścia pięć. I szukamy, słuchajcie, jedenaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, osiem i dziewięć. A mamy, no, gdzie tu się chowają? Mamy dwadzieścia dwa, trzydzieści dwa, osiemnaście, siedemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, czwóreczka, trzynastka, trzydzieści siedem obok, dwadzieścia cztery, dwójka, trzydziestka, szósteczka, dwadzieścia trzy, piętnaście, dwadzieścia dziewięć, siódemeczka, czternastka, trzydzieści dziewięć i jeden. Także zdrapeczka jest pusta, kontrolne O D G. Także no niestety szału, słuchajcie, nie ma. Na premierę wydałam pięćdziesiąt złotych. Trzy zdrapeczki są puste. Wygrały zdrapki dwie z numerem dwa i dziewiętnaście. No i w obu jest zwrocik, także na pięćdziesiąt złotych mamy odzyskane, nie wygraną, nie nazywajmy tego wygraną, odzyskaliśmy po prostu dwadzieścia złotych. No, lipa, lipa totalna, ale mogło być zero, <laughs> a mamy dwadzieścia. Starajmy się optymistycznie w dzisiejszych czasach podchodzić do życia. dwadzieścia złotych mamy. dziesiątego, słuchajcie, jest kolejna premiera, nie czas umierać, Bonda za pięć złotych. Także mamy dwadzieścia złotych na cztery premierowe nowe zdrapeczki. Mam nadzieję, kochani, że Wam poszło o wiele lepiej, na to liczę. Jeżeli mimo wyniku odcinek Wam się podobał, zachęcam, aby zostawić łapeczki w górze, subskrybować kanał, żeby być ze mną na bieżąco. No, trzymajcie się, kochani, zdrowo. Pamiętajcie, że dzisiaj jest przedostatni dzień, aby obskoczyć galerię. <laughs> Nie, ja ja sobie robię. Jak ktoś nie musi, to niech po galeriach nie lata. A kto musi, no to jest przedostatni dzień, aby no cokolwiek, że tak powiem, kupić innego niż artykuły spożywcze czy leki. Od soboty, jak wiecie, wszystkie galerie, kina, teatry, wszystko będzie zamknięte. Jak długo to się okaże, mam nadzieję jednak, że jak najszybciej wyjdziemy na prostą. I to by było na tyle pitolenia o Chopinie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, kochani. Prawdopodobnie widzimy się w sobotę o dziewiętnastej na live'ie. Powinien już być właśnie post na społeczności. Wpisujcie zdrapeczki do dziesięciu złotych. Będą dedykacje. Pa, pa, pa.